Do zrobienia żółtego sera potrzebujemy chlorek wapnia w płynie bądź w proszku. Opcjonalnie barwnik anato nadaje nam żółtego koloru. Podpuszczka mikrobiologiczna bądź naturalna. Poza tym łyżka do mieszania, nóż do cięcia skrzepu. On nie jest konieczny, można ciąć zwykłym nożem. Strzykawka do odmierzania ilości jakichkolwiek tam płynów, termometr elektroniczny, waga elektroniczna, różnego rodzaju formy, chusta serowarska, takie podkłady też są potrzebne pod ser, żeby on, jeżeli go położymy na czymkolwiek, żeby ten ser po prostu oddychał. Do tego opcjonalnie powłoka ochronna, zwana inaczej polioktan. Ona nie jest potrzebna, można ser dojrzewać na skórkę naturalną. Do tego będzie nam potrzebny wtedy oliwa z oliwek. No oczywiście pędzel do malowania. No i najważniejsze, potrzebujemy kultury bakterii. Jakie? Dokładnie to wszystko zależy od tego, jaki ser będziecie robić. Oprócz tych wszystkich rzeczy potrzebna będzie nam oczywiście dojrzewalnia. U mnie ona jest zrobiona z lodóweczki na wino.